Za zakupy zapłaciłam pięćdziesiąt funtów minus piętnaście funtów promocyjne, ale obiecałam Wam ostatnio, że pokażę Wam je we vlogu. No bardzo mi się podoba efekt, jak swobodnie ona się tutaj układa. Zobaczcie. Dziewczęcą sukienkę w takie róże. Wow, no pięknie, to jest takie ćwiczenie, wiesz? Wojtek przygotował śniadanko, zaczynamy jeść. Zobaczcie, jakie pyszności. Ale tak, mam tutaj kawusie, a kawusie dostałam w prezencie od... I przecenione są z trzydziestu pięciu funtów na dwadzieścia. Tyle jest ludzi w Ikea, ale ile jest? No po prostu tłumy są.
Yeah,
Zaczynamy oszczędzanie! No ale jak to czuć?
yeah.
Tak jak choroba?
On me, yeah. No escaping from my mind, but low key, you know that you one of a kind, wanna show me, baby, the things you fi do with that body.
Witajcie w nowym vlogu. Dzisiejszy dzień zaczynamy od sałatki takiej pysznej, jaką Monika przygotowała. Uuu, warzywka, ziarenka i zobaczcie, bakłażan pieczony. Mmm, smacznego. Małe zakupy z Amazon Fresh. Rozpakuję i pokażę Wam, co kupiłam. Za zakupy zapłaciłam pięćdziesiąt funtów minus piętnaście funtów promocyjne. I tak, tutaj mamy papier toaletowy, już go nie kładłam na blat. A, to Wojtek zamawiał, co to jest? Prasola, salami. Tutaj mamy kafe latte ze Starbucksa, to jest yy, próbka. Tak jak Wam kiedyś już mówiłam, zawsze oni jedną próbkę dają, nieraz są to owoce, a dzisiaj akurat była kawa. Kafe latte zamówiłam, to ja sobie wybieram, odciągają potem to na koniec od rachunku. Pomarańcze, karma mokra dla Lili. <laughs> Tutaj coś śmiesznego. Spray przed skorzystaniem z toalety podobno działa i to naprawdę działa. Airwicka zamówiłam, zobaczymy. Trzy opakowania łososia wędzonego, bo były trzy za dziesięć, więc wzięłam trzy, dwa ogórki. Tutaj sucha karma dla Lili, pasta do zębów w takim stojaczku, w takiej tubce. Sos pomidorowy i to jest ta firma mister Organic, Wojtka ulubiona, bardzo, bardzo dobre rzeczy mają. Tutaj mamy jeszcze passata, sos z ziołami i tu jest jeszcze zwykła passata. Napój, ananas i grapefruit. I wiecie co? Zobaczyłam, że mieli w promocji, już teraz nie pamiętam, ile to kosztowało, funta coś, Cillit Bang. I pomyślałam sobie, że może to być fajne do czyszczenia kabiny prysznicowej. Popsikać tylko. I wiecie, myślę, myślę, że bardzo, że bardzo fajnie działać można, ale to zobaczymy. No i to wszystko. Zabrałam się właśnie za robienie zdjęć do butiku. Mam kilka rzeczy przygotowanych, które chcę dzisiaj sfotografować, ale obiecałam Wam ostatnio, że pokażę Wam je we vlogu. No więc mam na sobie właśnie pierwszą rzecz. Jest to przepiękny kombinezon czarny z dodatkiem takiego jasnego. Patrzę, czy to jest taka złamana biel. To jest, wiecie co, coś między białym a szarym.
I dodatek brązu. No przepiękny ma kolor, przepiękny. Zobaczcie, tak się prezentuje z bliska. Ma tutaj gumkę w pasie. O, pięknie się układa i dodatkowo ma tutaj, zobaczcie, pasek, który można związać z przodu, można też go z tyłu, tak wiecie, wywinąć, związać. Ale najlepsze jest to, że ma kieszenie. No, mega wygodnie mi w nim jest. Bardzo piękny dekolt. No ja jestem nim zachwycona, naprawdę. Super. Kolejna rzecz jest to bluzeczka firmy Guess. Bardzo naturalna, bardzo przewiewna. Niesamowicie taki lekki, delikatny materiał. Tutaj ma przepiękne zawieszki. Ojka. O. Tutaj ma kokardki przy rękawku i tutaj ma takie delikatne logo. Bardzo fajnie wygląda. Dekolt można sobie regulować, można większy, mniejszy robić. To jest wszystko tutaj tak jakby na tym sznureczku ruchome. Można sobie ramiona odkryć. No jest naprawdę świetna. E, pasuje mi właśnie do takiego looku z jakimś kapeluszem. Może, no super. Kolejna rzecz i właśnie nie wiem, jak to nazwać. Wygląda jak koszula. Lekki, lejący materiał. Zapinana na guziczki. Te guziczki są tutaj ukryte. Cała się rozpina i właśnie mówię, że nie wiem, jak to nazwać, bo może to być koszulą, ale może to być też narzutką. Z tyłu ma pasek, zaraz Wam pokażę. I swobodnie może robić też za taki lekki płaszczyk, no nie, no narzutkę w sumie. E, z jakimś topem pod spodem. Może teraz Wam pokażę, jak ona wygląda właśnie rozpięta z czymś pod spodem. Ale zapomniałam Wam jeszcze pokazać ten paseczek z tyłu. Zobaczcie, jak to wygląda. Bardzo efektownie, naprawdę. I tutaj jest taka zaszewka jeszcze na plecach, przez to pięknie się układa. Założyłam ją z białym topem. Myślę, że bardzo fajnie też wygląda. I wiecie co, to tak mało miejsca zajmuje, że możemy to zwinąć, złożyć do torebki. Jak się wieczorem chłodniej zrobi, zarzucamy na siebie. Przepiękny niebieski kolor do jeansów będzie też pasował. No bardzo mi się podoba efekt, jak swobodnie ona się tutaj układa. Zobaczcie. Zielony top, bluzeczka z przepięknie takimi owleczonymi guziczkami. Bardzo wygodny, nie gniecie się. Śliczny letni kolor. Mam na sobie idealny czarny top. Serio, jest tak porządny i tak ciekawie uszyty. Tutaj zobaczcie, ma taką strukturę lekko gniecioną, marszczoną. Ma podszewkę. Jest to naprawdę bardzo porządna bluzeczka. Ramionczka ma z takiego zamszu uszyte. Przepięknie się układa. Nie prześwituje. Super, naprawdę. Lekko poszerzany, także wszystko nam też ukryje. Ekstra jest. Rrr, lekko drapieżny top w taką panterkę. Z boku ma rozcięcia. Tył, zobaczcie, ma odrobinę dłuższy. Tutaj ma takie mm, mankiety przy rękawach i tutaj na dole też jest taki, ja nie wiem, czy to zobaczycie, też jest taki mankiet. Bardzo fajnie uszyty, bardzo wygodny, super.
Przepiękny top w błękitnym kolorze, ja go nazywam motyl. Zobaczcie na te rękawki. No niesamowite. Tak mi się to podoba. Ten efekt, tutaj taka falbaneczka przy szyi, tutaj piękne marszczenie. Taki luźny, swobodny, bardzo fajny. Sukieneczka w przepięknym, brązowym, naturalnym kolorze z takimi przepięknymi guziczkami na przodzie. Taka na co dzień zwiewna, wygodna, bardzo fajna. Bardzo naturalna taka. Teraz mam na sobie taką naprawdę słodką, dziewczęcą sukienkę w takie róże. Tutaj zobaczcie, przy rękawkach są zaszewki na końcu, gumka, ale ta gumka jest nad pasem. Tutaj mam pępek, a ta gumka jest tutaj, także nam tutaj wszystko ładnie pozakrywa, jeżeli brzuszek mamy odstający, to nic tutaj się nie będzie odznaczać. Naprawdę przepięknie się układa. Bardzo wygodna i też będzie fajna na jesień, na zimę do czarnych rajstop i do takich mocnych butów. Z jakąś może ramoneską albo kataną. Fajna, naprawdę jest tak słodka. I ostatnia już rzecz, jest to dwukolorowy kombinezon. I uwaga, uwaga, tada, on też ma kieszenie. No odjazd, naprawdę uwielbiam, jak rzeczy mają kieszenie. Tutaj jest delikatny zatrzask. O, ukryty. Z tyłu jest zapinany aż do, no, do połowy pupy na zamek, przez to się bardzo wygodnie go ubiera. Naprawdę bardzo efektownie, bardzo elegancko wygląda. Ja tutaj pracuję dalej, ale wiecie co, przypomniało mi się, że będę robiła dzisiaj pyszne jedzonko. Jeżeli lubicie makaron, jeżeli lubicie fetę i szpinak i czosnek, no to koniecznie, koniecznie, koniecznie zapiszcie sobie ten przepis. Później będę z wami coś naprawdę pysznego, a bardzo prostego gotowała. A kto to mnie tak tuli? Kto to mnie tak tuli?
Idę przytulić Lili.
Dobrze.
Nie, bo ona ucieknie tam.
Wojtek był w, Pols- w polskim sklepie. A co to jest? A, twoja z samochodu figurka. E, był w polskim sklepie. No to zobaczymy, co kupił. No dobra, ile tutaj Wojtek zapłacił? szesnaście funtów sześć pensów. Kupił barszcze czerwone. Jeżeli... A tu jeden inny. Ekspresowy. Jeżeli macie jakiś sprawdzony, dobry przepis na zakwas, na barszcz, to bardzo Was proszę o napisanie mi. A, tutaj są dwa ekspresowe, dwa zwykłe. Mieszanka do ogórków kwaszonych i małosolnych. I tarą, Wojtek kupił ogórki gruntowe. I zobaczcie, za tą siateczkę trzy funty jedenaście pensów zapłacił. Czyli ile? Funta osiemdziesiąt za kilogram. Tutaj kupił makaron krajankę, buraczki, tartę z cebulą, kiełbasa śląska regionalna. A tutaj co to jest? A, ćwiartki wędzone. A co to? A żeberka! O, to yy, krupnik mi od razu na myśl przyszedł. Dwa funty za tę żeberka, trzy pięćdziesiąt za kilogram. I tu wędlinka jakaś, osiem sześćdziesiąt za kilogram. Co to jest? Pomożesz?
Oj.
Mama, mi też
O, to coś twojego? Czy to... Nie, to boczek. Myślałam, że to jakieś ozory, nie wiem. <laughs> Dobra, to wszystko.
No dobra, idę dla pokażę.
No pokaż. Wow, no pięknie. To jest takie ćwiczenie, wiesz? Tak, ty ćwiczysz?
O, au!
<laughs>
Idę, idę po mamie.
When we wake, hear the birds and see the sun.
Zaczynam gotować kolację. Nastawiłam właśnie makaron świderki. Poczekam, aż się ugotuje. W międzyczasie na patelni podduszę szpinak z czosnkiem. Mam taką końcówkę takiego czosnku i chcę już zużyć, więc dodam taki czosnek. Do tego potem wrzucę makaron i do tego fetę rozdrobnię na takie drobne kawałeczki i dorzucę do tego i wymieszam wszystko. Tutaj zrobiłam jeszcze hummus z oliwą z oliwek. Posypałam płatkami chili, posypałam zmielonymi e, nasionami chia i słonecznikiem. Uwielbiam takie coś. Pyszne będzie, pyszne.
A mogę wziąć bajkę, mama?
Wojtek przygotował śniadanko, zaczynamy jeść. Zobaczcie, jakie pyszności. Wędlinki, łosoś wędzony. Tutaj sałatka, pomidorki te małe, okrągłe, bez skórki, ogórek. A co to jest posyp-, ta, to posypane?
Takie chrupiące.
Ale co chrupiące?
Nie wiem, wziąłem się.
<laughs> No i to zobaczcie, ogórki wczoraj Wojtek nastawił i dzisiaj już zaczynamy jeść. Smacznego!
I don't wanna stay here, no. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the winner post now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left the ground. You, you gotta understand that we get one chance, one chance. You, you will never regret the things that we'll do. 'Cause I, I wanna drive through the summer night, and when we are old and gray, we'll look back at this, the summer night, the summer night, the summer night. Sleeping in the back of a van, roaming in the wilderness. We don't ever need a plan. We'll be alright, just you and I. Singing from the top of our lungs, dancing by the lakeside. Gonna do it while we're young. In a moment it will all be gone. You, you gotta understand that we get one chance.
Zrobiłam sobie kawusię numer dwa. Zaraz wychodzimy, yy, idziemy wysłać wszystkie Wasze zamówienia, za które z całego serca dziękuję. Mamy jeszcze też kilka spraw do pozałatwiania. Ale tak, mam tutaj kawusię, a kawusię dostałam w prezencie od Adeli. Kochana, z całego serca bardzo Ci dziękuję i pozdrawiam Cię serdecznie. Pyszna kawusia, pyszna, dziękuję. I tak, ubrałam dzisiaj mm, taki mój sweter, nie pamiętam kiedy kupiłam, dwa lata temu w H i M, naszyjnik z Polski. Tutaj mam kolczyki w uszach, które dostałam kiedyś od Wojtka na jakieś urodziny, jeszcze byłam nastolatką. Dawno nic nie nosiłam, Maksiu tutaj sprząta i wiecie co? Założyłam do tego swetra spódniczkę. Ta spódniczka po prostu leżała u mnie w szafie, ja o niej zapomniałam. W ogóle te spódniczki są dostępne, tak myślę, że jeszcze są dostępne w moim butiku. Jest tak fajna, nie gniecie się. Myślę, że idealna właśnie teraz na taką pogodę, jak jest chłodniej, a w Anglii no niestety chyba lata już w ogóle nie będziemy mieć, ale bardzo mi się podoba to połączenie ze swetrem. Taka cieńsza spódnica i sweter i bombowo to wygląda, naprawdę.
Teraz pobawimy się z tobą.
Do tego sobie moją czarno-złotą torebkę założę. O, będzie fajnie pasować. I okulary jakieś.
Wojtek tam w pokoju z Maxem jest, jeszcze się bawią. A okulary... Chyba te będą mi pasować. Takie mam bardzo stare. W New Looku kiedyś kupiłam. Myślę, że fajnie będzie to razem wyglądać. No. O. Dobra. Na chwilę zdejmę jeszcze torebkę i siądę z tą kawusią. Mamy teraz godzinę przed dwunastą, także w miarę szybko się z wszystkim dzisiaj ogarnęłam. I tak myślę, czy nie podjedziemy do polskiego sklepu jeszcze na chwilę, ale to zobaczymy. Chociaż nie. Nie, bo jeszcze wędlinę jakąś, tak głośno myślę, wędlinę mam jeszcze jakąś w zamrażarce. Chcesz się przywitać?
Ma, nie, ale mama, cześć mój tablet. O, czekaj, <laughs> potrzebuję.
<laughs> Nie masz czasu. A tam tata czeka na ciebie w pokoju.
A ja potrzebowałem tablet.
Posprzątał i już ma nowy pomysł. Wiecie co, chyba się cieszę, że nie obcięłam tym razem włosów. Myślę, że taka fajna długość. Naprawdę. I wygodnie mi spiąć do góry. I rozpuszczone fajnie wyglądają. Zaraz już nie będzie ta długość taka fajna, bo te włosy zaczną się w tą stronę odwijać, ale jeszcze, jeszcze jest ok. Teraz następną wizytę mam z Anią w połowie września, także o, sześć tygodni odliczałyśmy jakoś tak. Teraz trochę przenoszone miałam te włosy, trochę za duży odrost, ale i tak bardzo fajnie wyszły, naprawdę super. Dobra, idę sobie usiąść, piję kawkę i zaraz ruszamy. Wychodzimy?
A, już zrób ręce.
Zdjęcie? No to na dworzu może ci zrobię zdjęcie, co?
Nie, już teraz.
I don't wanna stay here, no. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the winner post now. Liberty's on my mind.
Tak jakby słońce się przebijało przez chmurki. Tu się chyba ktoś nowy wprowadza, nie? Cały dom jeden tutaj niedaleko nas remontują. Meble przywieźli. Lubicie przeprowadzki? Dajcie znać.
I'm gonna tell you that I love you one hundred times a day. You'll get tired of my
Voice, that's how much I'm gonna tell you that I'm
I dotarliśmy, nie zgadniecie gdzie. Dotarliśmy do Ikea. Muszę wejść po kilka wieszaków tych drewnianych białych. Max chce na plac zabaw, może na loda go jeszcze zabierzemy. Tak się cieszył. O, już poszli z Wojtkiem się bawić.
I'll miss you if you go.
<laughs>
Yes, I'm gonna let you know just how much I tell your mama, I tell your papa too. I'm gonna let everyone know about my love.
Maksio! Cześć! <laughs> Tam będziesz wchodził? No dobra. Zostawiłam chłopaków na placu zabaw i idę sama po wieszaki do środka. <laughs> Wojtek nie lubi do Ikea chodzić.
Yeah, I really hope you love me too.
Zobaczcie, jakie fajne, duże rośliny. I przecenione są z trzydziestu pięciu funtów na dwadzieścia. Prawdziwe są, nie sztuczne. Wielkie. Wyższe ode mnie.
Tell you that I need you. I need you every day. You'll get weary of my touch. That's how much I'm gonna tell you that I want you. I wanna let you know, oh, you're the only one for me.
Tyle jest ludzi w Ikea, ale ile jest? No po prostu tłumy są.
I'm gonna shout it out, yeah, up on the mountaintop. I'm gonna let everyone know about my
Wracamy już i zobaczcie jaka... O, nie ma ulewy. Chciałam pokazać wam ulewę, a tu akurat mniej zaczęło padać, ale tak się rozpadało. Tak mokro. I korek. Jesteśmy już w domu, Wojtek robi obiad i zobaczcie, co ja tutaj mam. Mam taką metalową skarbonkę. Ona ma tylko jeden taki mały otwór na wrzucanie pieniędzy. Nigdzie nie można jej otworzyć, żeby wyjąć. Skarbonka ta należała do Maćka. On z niej nie skorzystał. No to ja stwierdziłam, że ją chcę, bo on już jej nie chciał. I postanowiłam, że będę od dzisiaj, jak będę miała jakieś drobne albo niedrobne, dzisiaj akurat mam pięciofuntówkę, będę sobie wrzucać i może za rok o tej porze w wakacje zobaczymy, ile mi się nazbiera. No myślę, że nie aż tak dużo, bo rzadko kiedy gotówkę <laughs> mam w portfelu, ale z ciekawości. Tutaj chyba stara dziesięciofuntówka jest na obrazku.
No fajna, pamiętam, jak przyjechaliśmy do Anglii, Wojtek kupił sobie taką skarbonkę i zbierał do niej, <coughs> przepraszam, jedną funtówki, po jakimś czasie otworzył, miał tam sto osiemdziesiąt funtów i za sto sześćdziesiąt funtów kupił sobie auto Daewoo Leganza. Potem tym autem miał stłuczkę, taksówkarz w niego wjechał, taksówkarz na czerwonym świetle przejechał. Była to stłuczka z taksówkarza winy, więc znaczy auto poszło Wojtka do kasacji, ale Wojtek dostał od ubezpieczalni pieniądze za auto, bo z nie jego winy była stłuczka i dostał pięćset funtów, pamiętam, kupił auto za sto sześćdziesiąt, dostał pięćset funtów. <coughs> I tak mi się ta skarbonka właśnie z tamtym samochodem, z tamtym momentem kojarzy. No zobaczymy, ile ja nazbieram, zaraz wytłumaczę Maksiowi, co to jest i wrzucamy pierwszy banknot. Maksiu już czeka, tutaj mamy pięć jednofuntówek i piątka, także dyszka idzie dzisiaj na, na dobre rozpoczęcie. Ale i jeszcze to musisz. Jeszcze to musisz tam wrzucić.
Czekaj.
Zaczynamy oszczędzanie. No nie, tak dobrze było. Nie, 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 tak nie wsuniesz, bo jest za duże, zobacz. To trzeba tak pozwijać. I teraz wsuń. <laughs> No i postaraj się tutaj wsunąć. Dasz radę, dasz. Widzisz? Uuu, i do środka leci. I poszła. <laughs> Wojtek tutaj przysmażył bekon. Maksio! Wojtek przysmażył bekon z cebulką. Trochę szczypiorku już dodał. Tutaj widzę, ma jeszcze więcej. Makaron zaraz jeszcze doda. Taki będziemy mieć obiadek dzisiaj. I obiadek gotowy. Zobaczcie, jak ładnie to wyszło. Posypałam jeszcze zmielonymi nasionami chia i pestkami słonecznika. Tutaj są pomidorki bez skórki. Ostatnio kupiłam... Gdzie ja to kupiłam? Nie pamiętam, ale trzy opakowania takich okrągłych pomidorków mają tak twardą skórę, że się nie da jeść i, i Wojtek obrał ze skóry. No i ogóreczki. I wiecie co? Mam większą porcję od Wojtka. Tu jest jego. <laughs> On podjadał przy gotowaniu i nie ma tak apetytu, bo alergia go męczy. <laughs> Smacznego. Maksiowi smakuje? Ty już zmęczony się robisz, nie?
Daj.
Nie, Maksiowi dałam spinera. Nie, nie bierz, nie bierz teraz. Maksiowi dałam spinera. To był też puść Maksia kiedyś. Po obiedzie dostaniesz. Teraz się nie ma bawić.
Daj.
<laughs> Trzymaj. O, już rozlałam.
To był Maksia kiedyś, czy nie?
Maćka. Ma Maksia powiedziałam? No już możesz wziąć. To był Maćka spinner.
<laughs> Max się cieszy, bo pozwoliłam mu słodycz zjeść. Ja chyba też sobie słodycz zjem.
Już mam!
Oj, sypiesz, żelki sobie wziął. Ja chyba też sobie słodycz zjem. Mam czekoladę. Jaka to jest? Milka ciasteczkowa w lodówce. To chyba kawałek zaraz zjem. W ogóle to się zrobiło już za dwadzieścia siódma. No i właśnie zaraz będę chyba Maxa szykowała już do spania. Sobie potem zrobię herbatkę i wezmę może czekoladkę i zabiorę się za montowanie vloga. Dobra, to będę się z Wami żegnać. Bardzo dziękuję za spędzenie tych dni razem ze mną, z nami. Dajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, będzie mi bardzo miło i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Buziaki kochani, pa! Mm. Wojtek się żegna. Wojtek strasznie źle się czuje przez alergię. Nawet nie chcę, żebym go nagrywała, nie? <laughs> Ma dość, tak go męczy. No ale jak to czuć? Tak jak choroba?
Nie, no teraz po tabletkach taki jestem dziwny.
No, wziął tabletki na alergię i taki, taki senny jest, zmęczony strasznie.
Yeah,
Hmm. Dobra, dzięki, że byliście z nami, buziaki.
yeah, yeah. On me, yeah. No escaping from my mind, but low key, you know that you one of a kind, wanna show me, baby, the things you fit do with that body, yo. Show up everywhere that I be, yo. All you wanna do is party, yo. I know, I know. You are the type that they warn me about, I yeah. Yeah. When I'm with you.